Państwo, jest tak mocna prerogatywa prezydencka i co wiemy z konstytucji, prerogatywa nie wymagająca nawet w decyzjach kontrasygnaty premiera Rzeczpospolitej, więc jest to bardzo mocna kompetencja konstytucyjna prezydenta Rzeczpospolitej. Tym samym każdy sędzia nominowany przez moich poprzedników przez wiele lat, drodzy Państwo, a także przeze mnie, każdy nominowany sędzia jest sędzią Rzeczpospolitej Polskiej. Drodzy Państwo, ta dyskusja o neosędziach i paleosędziach, która jest oczywiście poza porządkiem konstytucyjno-prawnym, jest wyłącznie dyskusją publicystyczną, do tej pory niszczyła wyłącznie ustrój państwa polskiego. Choć to bardzo ważne i ważne także dla prezydenta, to niestety niszczenie porządku konstytucyjno-prawnego, czym będę zajmował się w kolejnych miesiącach, aby go naprawić, dotyka dzisiaj także życia naszych obywateli, zwykłych ludzi, którzy nie mogą otrzymać sprawiedliwego i zgodnego z polskim prawodawstwem wyroku sądowego.